siedemnastego października, godzina dwunasta trzydzieści, Wrocław, Park imienia Cybulskiego, tuż obok Hali Stulecia. To tu będzie można zamanifestować swój sprzeciw dla obecnie irracjonalnych przepisów o przeciwdziałaniu narkomanii. Te przepisy nie przeciwdziałają narkomanii, a tworzą kryminalistów z takich obywateli jak ty. Dzięki wam może się to zmienić. siedemnastego października, godzina dwunasta trzydzieści, Wrocław, skwer imienia Cybulskiego, tuż obok Hali Stulecia. Miły spacer, przy okazji dobra sprawa. Dla ciebie, dla mnie, a przede wszystkim dla pacjentów medycznej marihuany, dla których nie jest to kwestia relaksu czy lifestyle'u, ale jest to dla nich kwestia życia i śmierci. Więc jeżeli chcesz wspomóc kwestię polityki narkotykowej, chcesz, żebyśmy żyli w wolnym i normalnym kraju, nie może cię tu zabraknąć. Dzięki. Specjalnie do Cannabis News, Andrzej Dołecki.